Pierwszy, najpierwszejszy odcinek z Minecraft Survival.
To będzie seria.
Seria i co ileś tam łapek w górę będziemy rzucać albo tak losowo. Będzie to zależało od was, a raz nie od was. I będziemy tutaj grać sobie.
No, będziemy grać.
Mój kolega sobie wziął dla siebie tylko skrzynię bonusową, bo ja nie chcę. Złap po prostu jakiś cobblestone, a ja już wezmę piasek, żebyśmy wiesz co mieli.
Ja biorę początkowe drzewa. Okej?
Już wziąłem. Ogórek, ogórek. Dobra. Będzie to seria
Jest już trzecia.
do The Endu. Będzie to seria do The Endu.
Ja za 6 godzin jadę.
Ogólnie osoba, z którą teraz gram, to jest osoba dodatkowa.
No.
Z którą będę grał nie zawsze.
Ale pokaż widzom.
No, tutaj jest Ocoret Bor. Pokażę to wam teraz mnie. Borys 778 Buma. Jak chcecie mnie dołączyć do znajomych, to chętnie. Masz już cobblestone'a? Ale nie, ale masz dwie pochodnie. Zrobię, a crafting table też nie, ja już zrobię. Uwaga.
Okej, to zrób.
Crafting table.
Wyglądasz jak Alex z tymi butami.
Wiem, a co? Dobra, teraz robimy patyki.
No nie możesz takich butów.
4.
Ja mam 8.
Wiem. Weźmiemy tą skrzynkę. Możesz, ja chcę ją rozwalić. Dasz. Zejdź.
<laughs>
Zejdź z niej, bo nie mogę jej rozwalić. Ja chcę ją rozwalić. Daj mi ją rozwalić. Jest. Ej, nie wal mnie, bo nie będę z tą tej serii nawet nagrywał. O, psa mam! Znalazłem psa! Znalazłem psa!
Masz kości?
Nie, ale nie zabijaj go. Bo taki jesteś. Że uwielbiasz zabijać psy.
Dzień dobry.
Cześć.
To nasz pierwszy domek będzie?
No. Tu będzie nasz pierwszy domek. Nowoczesny z drewna.
A dlaczego pokazujesz widzom? Masz zrobić cięcie!
Nie! Bo i tak, wiecie, ogólnie na mojej nagrywarce nie można robić cięć. Bo taką mam nagrywarkę.
Okej.
Zaraz pies wejdzie do domu.
No i fajnie. No.
Jaki ten dom jest mały.
Nie jest. Możesz zejść z tego bloku. O. Ej!
Gdzie ma serce?
No zaraz mi się skończą.
<laughs> No to po co to robisz?
Bo tak.
Obejrzymy to na telewizorze?
Tak, obejrzymy to. Ogólnie my to nagrywamy też po to, żebyśmy mogli to obejrzeć na telewizorze.
Obejrzeć? No. Poczekaj, pomogę ci.
Masz drewno? I tutaj będzie takie inne. Tak, bo ja lubię takie, wiesz, fajne. Tutaj będą drzwi. Będziemy tutaj ogólnie trochę bardzo dużo marzyć. I możesz iść pozbierać cobblestone, a ja pozbieram drewna. Będziemy to 8-minutowy odcinek, bo nie ma miejsca. Później będę...
9!
No nie 8, bo nie chcę przesadzać. O, dzięki. Siekiera, łopata, motyka.
Dobra, ja tu znalazłem kamień. Ja skoczyłem.
Dobra. Trzy drzwi. Bo tyle możemy zrobić niestety.
Mam 4. Mam 4 cobblestone'y.
Ale tego to nie ma tutaj być.
Mam 4 cobblestone'y.
To tylko tam to miało być takie wyróżnione.
Może być 8. Idziemy robić. Dawaj, robimy piec.
Zobacz. Takie jasne. To ogólnie będzie taki fajny, kolorowy dom. Tylko nie ten pomarańczowy, bo pomarańczowy jest taki, wiesz, mech.
Robimy.
Uwaga. Robię moje pierwsze drzwi w naszym domu.
Ja mam piecyk dane.
Zrobiłem piękne wejście.
Ja zrobiłem.
Kiedy będziemy uciekać szybko, możemy zamknąć tutaj drzwi. No, ej, tutaj jest ogólnie nasza część będzie główna.
Ej, przestań mnie bić.
Sorry. Tutaj będzie nasza część główna mieszkania. A tam z tyłu będą takie dodatkowe rzeczy.
Tu mamy piec.
No, tak.
Już
Tutaj będzie taka część dodatkowa.
No, będzie też. Dodatkowa. Pokaż widzom mnie.
Tutaj już pokazuję. To będzie część dodatkowa, ten pasek. Tutaj będą ogólnie schowane skrzynki i inne te klocki.
No to.
No fajnie. Jak coś widzowie, wy nie widzicie, co mój kolega właśnie robi, ale robi coś takiego dziwnego.
Dzień dobry.
No tutaj jest koło mnie. Elo. To jest akurat bar.
Możecie mnie dodać, jak chcecie.
No, już mówiłem. Ale mnie łatwiej dodać. Okej.
Ciebie, że jest nie oddadzą, nie masz konta Minecraft.
No, ale mogę założyć. O Jezus, widziałeś, jak ten piasek się rozwalił? Nie wiedziałem, że tak się rozwala. XD. O, dzięki. Thanks.
<laughs> Jak ten dom wygląda?
Fajnie wygląda, sprawdzę od zewnątrz.
Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
I tutaj mamy już nawet blisko wodę, więc będziemy tutaj robić naszą farmę.
A ciekawe, jak to będzie wyglądać z swojej perspektywy, prawda?
Raczej fajnie. Ogólnie robimy to też, żeby obejrzeć na telewizorze. Ogólnie wszystko dużo robić. Tutaj niech będzie takie coś. I uwaga!
Dawaj! Ja robię motykę,
Masz motykę? Na razie tu porozwalajmy trawę, bo ja nawet nie mam nasion.
Do wody wpadłem.
Aha. Kurczę, szkoda, że musimy szukać nasion, ale wiecie, jaka jest ta gra. Chociaż jedno nasiono potrzebujemy, żeby zrobić całą farmę. A wiedzieliście, że czym większa trawa, tym łatwiej znaleźć to?
No! Każdy chyba to wiedział. Ja tu daję pomarańczowe drewno, okej?
Aha. To pomarańczowe jest słabe, bo brzydko wygląda.
Nawet.
Dobra, mamy jedno nasiono.
Ja już odpalam ten filmik.
Robimy dwa. No ogólnie trwa nie tak dużo, ale już kończymy. Pa!
Pa.
Sorry, nie teraz.